Czy w Niemczech wydruki są tolerowane?
Oczywiście, jak najbardziej. Artykuł dwunasty rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden przewiduje wszelkiego rodzaju odstępstwa od norm, bo przepisy są uogólnione i może się po drodze coś wydarzyć, coś, czego nie byliśmy w stanie przewidzieć. Nie wiem, wypadek drogowy, zablokowana droga, być może, że jakieś roztopy pozimowe spowodowały, że konstrukcja mostu została naruszona, musimy objechać, a najbliższy most jest za siedemdziesiąt kilometrów, czyli tak naprawdę musimy prawie sto pięćdziesiąt kilometrów nadłożyć. A towar trzeba dostarczyć, nie możemy stanąć i bezradnie rozłożyć ręce, więc ta, na takie właśnie sytuacje nie dające się przewidzieć, ustawodawca skonstruował ten artykuł dwunasty przewidujący właśnie odstępstwa od norm regulujących czas pracy kierowcy. I bez względu na to, gdzie byśmy się nie znaleźli, w jakim kraju, wydruk będzie honorowany. Wiadomo, że istnieje bariera językowa. W pytaniu chodziło o niemieckich kontrolerów, więc nie ma to znaczenia, czy to będzie kontroler z Hiszpanii, z Portugalii, z Niemiec, z Belgii i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zaznaczymy, że to odstępstwo dotyczy artykułu dwunastego rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden z dwa tysiące szóstego roku, to on nawet nie znając języka, nie wiedząc, co tam jest napisane, i tak będzie musiał zaakceptować to, że nastąpiła jakaś okoliczność nadzwyczajna, która się nie dała przewidzieć i dlatego zostały naruszone normy regulujące czas pracy kierowcy. Więc wydruki jak najbardziej. A ja osobiście to nawet polecam w sytuacjach, kiedy artykuł dwunasty nie przewiduje odstępstw, ale coś nam się wydarzyło. Przykładowo zapomnieliśmy po zakończeniu pracy przełączyć selektor na, na łóżko, pozostał na młotkach. Przychodzimy następnego dnia do pracy, widzimy młotki. O, co robić? Zróbmy wydruk. Potraktujmy ten wydruk jako nośnik naszych, naszego usprawiedliwienia się. Zupełnie inaczej, wierzcie mi, to wygląda, niż byśmy wzięli kartkę papieru i napisali oświadczenie, że zapomniałem przełączyć w pośpiechu, z roztargnienia czy cokolwiek innego spowodowało to, że nie przełączyłem. Taką kartkę papieru można sporządzić następnego dnia, tydzień później, miesiąc później, pół roku później. Ona nie jest do końca taka wiarygodna. Natomiast na wydruku będziemy mieli datę, będziemy mieli godzinę, że kierowca przychodząc do pracy zorientował się i ten wydruk spowodował, że jest potwierdzenie faktu, że kierowca zorientował się, że popełnił błąd i natychmiast napisał w związku z tym usprawiedliwienie. Więc tak polecam, żeby z tych wydruków korzystać.